Dzisiaj razem z szalonymi fankami jedziemy sobie na kemping. Spójrzcie tylko na to. Wow, drzewo, trzeba uważać, żeby nie przywalić w drzewo, patrzcie.
Ale tu jest pięknie, kocham być tak w naturze.
Oj, jelonki są.
Tak, zwierzątka, oczywiście zwierzątka, ptaszki.
No ja już zgłodniałam.
Kwiatuszki.
Tak, wszystko jest. Zoe już zgłodniała, trzeba
Dopiero
Zoe,
ostrożnie jechać.
wyjechaliśmy.
spokojnie, przecież zrobimy ognisko i będzie jedzonko na ogniu nawet.
Wzięłam kiełbaski.
A ja ciastki.
O, no właśnie, to jest bardzo ważne jedzonko. Dobra, dziewczyny, słuchajcie, ja się zatrzymam chyba gdzieś tutaj. O, i przejdziemy się.
To jest dobre miejsce, myślisz?
Myślę, że to jest doskonałe miejsce, żeby się przejść i poszukać jeszcze lepszego miejsca. Tutaj zaparkujemy.
Ale ja bym się nie oddalała daleko, bo jeszcze zgubimy naszego busika.
No
No
No właśnie, tam są nasze
tak, to prawda.
właśnie.
rzeczy.
O, ej, fajnie tu jest.
Tak, jest super. Słuchajcie, a czy wy kiedykolwiek byliście na kempingu albo na jakimś obozie? Weźcie, napiszcie mi komentarz koniecznie, czy byliście i zostawcie łapeczkę w górę, bo ja się przyznam, nigdy nie byłem na czymś takim. I to jest mój pierwszy raz tutaj z dziewczynami w lesie,
Mnie mama
Ja kocham być w naturze.
patrzcie.
wysłała, żebym spędziła dwa lata z niedźwiedziami, ale nie wiem, czy to kemping.
No tak średnio kemping.
No, trochę kemping.
Majki, ja tutaj chyba zetnę nam drzewko, wiesz, po to, żebyśmy mieli potem do ogniska i przy okazji powiększy nam trochę miejsce na nasze namioty.
Drzewko, dobra. Ej, to jest świetny po pomysł.
O,
O, dziewczyny tutaj rozstawiają.
A pomożecie mi rozwalić tutaj te liście, bo trochę tutaj trzeba je porozwalać, właśnie.
Tak, ja już pomagam we wszystkim. Trochę pracy jest. Ej, wypadło coś z tego drzewka.
tu już nie ma miejsca na te namioty.
Patrzcie, pomarańcza.
Jabłuszko mam!
Nie, to jest pomarańcza. A ja mam pomarańcze. Ty masz jabłuszka, ja pomarańcze i to z jednego drzewa?
Ej, Zoe, widzisz? Przekąski z lasu.
No właśnie.
Faktycznie, możemy tu zamieszkać, jedzenie jest darmowe.
Będziesz mogła sobie zjeść. Tak, proszę bardzo, ty jesteś pomarańczowa, to masz pomarańczowe.
O, dziękuję.
Czerwone to powinnaś ty, Tina, zjeść. Oj, sadzonka mi wypadła, słuchajcie, to sobie posadzimy drzewko.
Dobrze, Majki, twój namiot jest tu, to...
A ja nam rozpalę ognisko.
Ej, mój namiot się nie chce... O, tutaj się zmieści.
O, ale fajnie, patrzcie, jak to wygląda.
O, i będziemy fajnie obok siebie.
Ej, ale super mamy.
Tak, mamy ekstra tutaj, słuchajcie, mamy wreszcie nasze namioty.
A ty, Majki, gdzie ty masz śpiworek swój?
Ja gdzie mam śpiworek swój?
Nie zabrałeś śpiworka, całe szczęście, że ja ci spakowałam.
O, dziękuję bardzo, będę sobie spał w takim śpiworku wygodnym.
I dla dziewczyn też wzięłam. Ach, wy to jesteście.
Bo ja to się tak słabo spakowałem, dziewczyny. A kto wziął ognisko?
Ja lubię spać na ziemi.
No to będziesz spała.
Ja tutaj mam ognisko, proszę. Nie mam patyków, więc po prostu wzięłam obraz.
Przecież to jest tylko zdjęcie. Nie no, serio, Zoe, gdzie mamy prawdziwe ognisko?
No przecież ścięłam drewienko po to, żeby właśnie je rozpalić, Majki.
A, rzeczywiście.
Ale mi się podoba ten obraz.
No ale obraz... Ech, czekajcie.
Dobrze, odsuńcie się, proszę bardzo.
Powieszę tutaj ten obraz, słuchajcie, żeby on sobie był rzeczywiście jako obozowisko, tylko muszę go ładnie zrobić, o, w ten sposób.
Sama go malowałam stopami.
O, bardzo ładnie. Pie pięk masz piękny talent w takim razie, że tak to namalowałaś, a tutaj dziewczyny mają inne talenty.
Dobrze, poczekajcie, ja teraz z drewienka, które tutaj ścięłam, nam ułożę takie krzesełka.
Wow, patrzcie, będziemy mogli sobie opowiadać historię.
Każdy ma swoje.
Tak, i pod gołym niebem będziemy mogli spać. Patrzcie, już się tutaj wszystko szykuje ładnie, pięknie i będzie pachniało, będziemy sobie smażyć kiełbaski, chlebek.
A co będziemy jedli? No właśnie.
Ja wzięłam cukierki.
No właśnie, cukierki, a cukierki to średnio chyba na ognisku się robi, chociaż w sumie te, jak, jak się to
Cukierki.
Moje łóżeczko trochę
nazywa, pianki, o!
Pianki.
dziwnie leży.
Czemu sobie tak położyłaś łóżeczko? To musi być ładnie, zobacz, o, Tina ci już postawi ła, ładnie. Dobra, wiecie co?
Zoe, co ty wyrabiasz?
To wy, dziewczyny, tutaj ogarniajcie. Ja pokażę coś widzom, słuchajcie, Majki Plus oraz Majki Gry, dwa zupełnie nowe kanały, serdecznie zapraszam.
Z szalonymi fankami i z jedną nową szaloną fanką. Patrzcie, będzie się dużo działo, będzie dużo gier nowych, więc uwaga, bądźcie gotowi, a tu jeszcze dziewczyny, patrzcie tylko na to.
No wiemy, wiemy.
Nowe gry będą i nowe kanały.
Ja się nie mogę doczekać nowych gier i nowych kanałów, tylko ja myślę o tej nowej fance cały czas. Po co ona ci będzie?
Ja też.
Nie mogę wam powiedzieć, nie mogę wam
Ja nie wiem.
A ładna jest chociaż.
powiedzieć. To będzie niespodzianka, dziewczyny, nic wam o niej nie powiem jeszcze, nic a nic.
Dobra, ja tutaj chyba rozłożę nam grilla. Majki, umiesz odpalać takie rzeczy?
Czy ja umiem odpalać grilla, a macie jakąś, jakieś krzesiwo czy coś takiego tutaj? Bo bez tego się nie, nie da niestety tego zrobić.
Ja mam donaty.
Donaty masz? Co?
No, tutaj leżą, proszę.
O, dobra, donaty, donaty się przydadzą. Słuchajcie, ej, czemu to się nie rozpala? Halo? Może ja to spróbuję... O, nie działa, nie działa ten grill. Dlaczego on nie działa? Halo, czekajcie, podniosę go.
Może mamy za słaby węgielek.
Hmm, czekajcie, spróbujemy tutaj. A, może rzeczywiście węgielek.
A włożyłeś chrust?
No właśnie, czekajcie, ja tutaj drewienko spróbuję włożyć. Może w ten sposób to zadziała.
Zawsze możemy też zrobić... Majki, masz, masz. Ja tutaj mam i drewienko, i siekierkę.
O, drewienko, siekierkę, to mi się wszystko przyda.
Wszystko mam pozbierane.
Gdzie masz nazbierane? Poczekajcie, a, a węgielek? A kto wziął brykiet albo węgiel? <gasps>
O, o, no ja mam tylko drewienko, które ścięłam
O, o, wiecie co?
Ja mam trochę węgla.
wcześniej.
O, no to super.
Ej, ściemnia się!
Ej, rzeczywiście się ściemnia, dobra.
Faktycznie.
Trzeba szybko tutaj rozpalać.
To może szybciej zrobimy sobie przy ognisku kiełbaski, co?
Tak, chyba to jest o wiele lepszy pomysł niż tutaj to.
Chodźcie, siadamy.
Dobra, wiecie co? Dziewczyny mają rację. Usiądźmy sobie tutaj.
Każdy ma kiełbaskę, proszę. Kiełbaska, kiełbaska.
Dziękuję.
I podgrzewajcie sobie.
Uuu, kiełbaska. Ja tutaj dorzucę węgla do ogniska. O, drewienka trochę więcej.
Ja włożę łóżko.
Co? Łóżko do ogniska?
Nie będziesz miała na czym spać.
No właśnie, Zoe.
Wzięłam dwa, są zrobione z siana.
Aha, Zoe ma dwa łóżka.
Ej, mam upieczoną kiełbaskę, a jak wasze?
O, ja jeszcze nawet nie
Moje już jest coraz
Ja
dostałem, ale jestem bardzo
lepsza.
To ja się
lubię takie
głodny.
podzielę.
wpółsurowe.
Macie gotową.
Mmm, ja jestem głodny bardzo, czekajcie, już biorę. O, mniam, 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 patrzcie.
Łap, Majki, łap. Ja jestem tutaj mistrzynią w pieczeniu kiełbasek.
Mmm, ale pyszna, słuchajcie, uwielbiam takie kempingi.
Mm.
E, czy wy słyszeliście jakieś chodzenie?
Ej, wiecie co?
Hmm.
To może jakiś jelonek.
Mnie trochę to wszystko już zmęczyło, te przygotowywania.
Może to jakiś misiu.
Jakiś szelest jakbym słyszał, ale dobra, nieważne.
Majki, w lesie jest dużo dzikich zwierząt. One sobie tutaj żyją i chodzą.
Okej, no dobra dziewczyny, to... Wiecie co, ja bym się kładł, ja już jestem zmęczony podróżą,
Idziemy spać.
Też bym się już położyła, wiecie.
ściemna się. Kładę się tutaj, o, Tina już zasnęła przed namiotem, Mia, <laughs> Mia nawet nie doszła do namiotu, zasnęła normalnie, opierając się o namiot, tylko Zoe śpi normalnie w swoim łóżeczku, ale chrapią dziewczyny, dobra, wiecie co, ja też się kładę, dobranoc. A co to jest, co to za szelest jakiś dziwny, głośny, to nie jest chrapanie dziewczyn, czekajcie, tutaj coś szeleszcze, one jak chrapią w ogóle, głośno chrapią tak, że ja nie mogę, słuchajcie, coś tutaj głośno szelestało, ale poczekajcie, Tina, Zoe, Mia? Ej, gdzie jest Mia, halo? Mia przecież ona tutaj spała, ej, wy też widzieliście, że ona tutaj śpi, czekajcie, poszukam jej. Mia, Mia, halo, gdzie jesteś, Mia?
Mia, nie powinna się tak oddalać. Halo? Mia? Mia? Ej, nigdzie nie ma Mii.
Co to za krzyki?
O, o.
Majki, ty coś krzyczysz?
Tak, dziewczyny, to ja, to ja, to ja.
Co się dzieje? Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Gdzie jesteś, Majki?
Dziewczyny, Mia zniknęła, nigdzie jej nie ma.
Co? Mija zniknęła?
Jak to?
Tak, Mia zniknęła i jej nigdzie nie ma.
Przecież ona spała tutaj w-, przy swoim namiocie.
No, spała przy swoim namiocie.
A może ona poszła zbierać jakieś grzyby czy co? Przecież ona lubi naturę.
Dziewczyny, posłuchajcie mnie, ja usłyszałem szelest.
Ale w środku nocy?
Tak, ja usłyszałem tutaj jakiś dziwny szelest bardzo blisko i jej nie było, jak się obudziłem.
Dobra, no to może chodźmy tutaj dookoła i sprawdźmy wszystko.
Zobaczcie, jak jest ciemno. Dobra, w porządku, chodźcie, sprawdzimy to, co się tutaj dzieje.
Wszystkie różne zakamarki.
Tak, gdzie jest Mia?
Mia, halo, gdzie jesteś?
Halo, Mia, gdzie jesteś?
Wiecie co? Ja może pójdę tutaj bardziej w prawo, a wy w lewo.
Patrz, jaka noc.
Co wy na to?
E, wiesz co, może lepiej się nie rozdzielajmy, Tina, to nie jest chyba zbyt dobry pomysł.
Ale Majki, musimy jak największy teren sprawdzić. Mam latarkę, wszystko będzie dobrze.
No tak, ale posłuchaj, ale Mia się zgubiła w ten sposób, patrz, Zoe, no i ona sobie poszła, nie
Nic nie
No
możemy jej
widzę
ona nas nigdy nie
zostawić.
tutaj.
słucha.
No ona nas nie słucha, dobra, to wiesz co?
U mnie są tylko jakieś chyba lisy.
Ale gdzie jesteś, Tina? Halo, gdzie jesteś?
Chodźmy do niej.
Czekaj, ja już nie widzę jej. Tina, gdzie jesteś? Ej, no ona przecież tutaj była, tak? To jest, to jest jakiś tutaj wilczek, lepiej nie podchodźmy do niego, Zoe.
Tina! No ale on jest miły.
Zoe, wiesz co, ja bym do niego mimo wszystko nie podchodził, dobra?
O.
Chodź, lepiej nie, nie zbliżajmy się do dzikich zwierząt, niech one żyją swoim własnym życiem, tylko teraz się Tina nam zgubiła.
No dobrze. Obawiam się, że Tina również zniknęła.
Ja też się tego obawiam, przecież ona powinna gdzieś tu być.
Takie mam obawy.
O, o, no i co my teraz zrobimy? Musimy je poszukać, Zoe. Obie muszą się tutaj znaleźć, przecież...
No dobra, to ja będę szła za tobą.
Dobra, idź za mną, Zoe, musimy ich poszukać.
Ty mnie broń z przodu.
Poczekaj, a gdzie jest nasze obozowisko? Musimy pamiętać, gdzie jest nasz obóz. Czekajcie, chodźcie tutaj, idziemy.
No tak, chodźmy go znaleźć.
Ej, co to jest tutaj takie dziwne? Ja nie mogę, jak coś dziwnego znaleźliśmy. Dobra, nieważne. Nasz obóz powinien być gdzieś tutaj. Nasze obozowisko, tak jest, dobra. Wiedziałem. Zoe, czekaj, gdzie jesteś, Zoe? Halo, Zoe? No nie, serio? Zoe, ej, złaź z tego drzewa, Zoe! Halo? Zoe? Zoe, jesteś tutaj? Ej, bo ja cię tutaj dosłownie zgubiłem. Zoe, halo? Nie ma Zoe. Tina! Mia, halo, dziewczyny, jesteście gdzieś tutaj? Nie, to jest niemożliwe, że one się gdzieś zgubiły tutaj. Halo, dziewczyny, ej, ej, halo! No nie, nie widzę ich. Tu jest nasze obozowisko, a one się zgubiły tutaj. Dziewczyny, halo! Dziewczyny, dziewczyny! Nie, no ja ich nie widzę, nie widzę ich, słuchajcie, nie widzę ich. One gdzieś tutaj powinny być, ale ja jestem bardzo senny, ich nie mogę znaleźć nigdzie. O nie, słuchajcie, ta noc, ogromna noc. Nie, wiecie co? Ja może przeczekam chwilę, chociaż nie. Już się powoli przejaśnia. O, patrzcie, tam już są jaśniejsze chmury. Idę szukać dziewczyn, słuchajcie, pomóżcie mi szukać dziewczyn i pamiętajcie o tym, że dwa nowe kanały, Majki Plus oraz Majki Gry, serdecznie zapraszam. Zostawcie łapeczkę w górę, żeby pomóc mi szukać dziewczyn, a ja teraz idę, idę na poszukiwania, słuchajcie, idę gdzieś w tamtą stronę ich szukać. One muszą gdzieś tutaj być, bo je zgubiłem w tą stronę. Tu jest na szczęście samochodzik, słuchajcie, a one były gdzieś tutaj. Mia też pewnie gdzieś w tą stronę poszła albo nie poszła, tylko, no nie, nawet nie chcę tego mówić, może ktoś ją zabrał stąd. O, o, tylko nie to, słuchajcie, tylko nie to. Dziewczyny, halo! Gdzie jesteście? O, tutaj jest ten piesek słodziutki, proszę piesku, kiełbaska dla ciebie, możesz sobie zjeść, smacznego ci życzę. A ja szukam teraz dziewczyn, ale tu są Krętasy, słuchajcie, w tym lesie. Halo, Zoe, Tina, Mia, gdzie jesteście?
Majki?
Dziewczyny?
Majki?
Majki!
Czy ja was słyszę?
Majki, słyszę cię!
Ej, widzę coś, tam, tamto, stamtąd, dziewczyny, dziewczyny!
Majki! Majki!
Halo!
Pomocy! Tu jest jeleń!
Jestem! Jestem, dziewczyny!
Majki!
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 Czy wy się boicie jelenia? Co wy tutaj robicie, dziewczyny?
Nie, Majki!
Co wam się stało?
Coś niebieskiego nas porwało i zamknęło w tej klatce.
Wypuść nas!
Tak, jakieś takie dziwne liczby.
Dobra, dziewczyny, ja was uwalniam.
Ale my nie wiemy, co to jest.
Liczby?
Liczby normalnie niebieskie, niebieska liczba nas zabrała i zamknęła tutaj, rozumiesz to?
To nie był niedźwiedź ani żaden potwór.
O czym wy mówicie, dziewczyny? Ej, słuchajcie, czy wy słyszycie to, co mówią dziewczyny?
Wypuść nas!
Dobra, już, proszę bardzo, jesteście, dziewczyny, wypuszczone, słuchajcie, chodźcie.
Majki, musimy koniecznie wracać, spakować nasz kemping i uciekać stąd.
Tak, jak najszybciej.
Tu jest coś nie tak w tym lesie.
Tak, ja już mam dość, ja nie chcę tutaj siedzieć.
Dobra, dziewczyny, za mną, ale tu jest zwierząt dużo.
Uciekamy stąd.
Chodźcie szybko, całe szczęście was
Ale nie
Gdzie jest nasz
uratowałem.
rozdzielajmy się.
kemping? Ja już się zgubiłam.
Chodźcie, dziewczyny.
Tylko nie spuszczaj z nas oczu, bo znowu nas porwie.
Dobrze, dziewczyny, nie będę, nie będę. Słuchajcie, wejdźmy tutaj na drzewo. Będzie mi w ten sposób łatwiej, bo ja wiem tutaj, gdzie... Oj, spadłem tu.
Gdzie jest kemping?
Tak, on jest w tamtą stronę, dziewczyny, biegniemy. Ej, co jest? Znowu się ciemno zrobiło.
A pamiętasz, gdzie jest nasz samochodzik?
Tak, tutaj mamy nasz samochodzik, dziewczyny, chodźcie.
O, faktycznie.
Dobra, chodźcie, tutaj idziemy. Patrzcie, co się z pogodą dzieje.
Czyli idziemy w dobrym kierunku.
Ej, czy ktoś to widzi? Dobra, jest, jest, jest też kemping, jest. <gasps> Co to ma być w ogóle? Widzicie to?
Co tam jest?
Majki, to był on!
To on nas porwał!
To on was porwał, ale przecież...
To był ten dziwoląg!
To jest przecież six seven, my go nie pokonamy, mamy tylko kiełbaski.
Czekajcie, czy on niszczy nasz kemping? Czy on idzie w naszą stronę? Co tutaj się dzieje?
Nie, niszczy nasz kemping. Dobra, dziewczyny, dawajcie na drzewo, szybko na drzewo.
O, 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 o,
O, o, on do nas idzie,
Szybko,
o!
Majki, uciekamy!
szybko!
Majki!
Na drzewo, dziewczyny, dawajcie, dawajcie, budujemy tutaj bazę. Szybko, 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 szybko.
Dawajcie do góry, do góry, do góry, do góry!
Dajcie mi deski, dajcie mi deski. Proszę deski, potrzebuję desek, jak najwięcej, dziewczyny, miałyście spakować.
Macie wszyscy deski, przecież ścinałam drewno!
Dobra, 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 dzięki wielkie.
Do góry!
Idziemy szybko, budujemy się, budujemy się.
Spinamy się szybko, on nas dopadnie!
Tak, jak najszybciej, dziewczyny, dobra, nie za wysoko, nie za wysoko, bo nie będę go widział tutaj, patrzcie, co jest z nim, on tutaj jest normalnie. Dobra, budujemy, dziewczyny, słuchajcie, musimy taką platformę zbudować.
Co my będziemy na jakiejś platformie żyli przed jakimiś liczbami niebieskimi?
No właśnie.
Musimy tutaj obmyślić plan, dziewczyny, jak go pokonać, bo to nie będzie takie proste wcale,
A myślicie, że on tu
My
spójrzcie tylko na niego.
nie wejdzie?
mamy z nim walczyć?
No, nie wiem, przecież on nas nie wypuści z tego lasu normalnie, patrzcie, on tutaj próbuje skoczyć, o, o.
Zobaczcie, jaki ten las jest wielki, wszędzie są drzewa.
Ja nie chcę żyć na tej platformie, mam tylko jedną pomarańczę do jedzenia.
No właśnie, dlatego trzeba będzie z niej w końcu zejść, dziewczyny. O, o, patrzcie, on se tam chodzi normalnie, ten six seven, bo to jest six seven. Ja się nie spodziewałem i to on was porwał i normalnie do klatki tam, tam do klatki wsadził.
Tak, to był właśnie on, Majki. Czy on, czy on dalej tutaj gdzieś jest?
Ja nie mogę.
O, o.
Eee, tak on sobie krąży.
O, dalej chodzi dookoła kempingu naszego.
Tak, i on wszystko niszczy, słuchajcie. Zniszczył nam calutki kemping, a my się chcieliśmy
Wszystko nam Majki
Żeby nie zniszczył nam tej
tylko pobawić.
rozwala! Nasze namioty!
platformy.
Myślicie, że on tu wejdzie?
Tak, ej! Nie, oby tutaj nie wszedł, dziewczyny.
Oby zostawił cukierki w spokoju.
Tak.
No właśnie.
Można...
Nie, tylko nie to!
O, o, zniszczył cukierki, dobra, wiecie co, dziewczyny?
Jesteśmy zgubieni.
Musimy się jakoś dostać do busa i odjechać, uciec stąd.
Tak, to prawda.
Właśnie, Tina, masz
Bus,
Gdzie jest nasz bus?
rację.
bus, bus jest tam, tam stoi bus.
Tutaj. Ej, a co jak zbudujemy sobie ścieżkę do busa i potem zeskoczymy na dół? Może on tego nie zauważy.
O, dziewczyny, w porządku, możemy się jakoś do tego busa budować, tylko poczekajcie.
To powolutku, powolutku.
Ja muszę zobaczyć na niego. O nie, on tutaj wchodzi, dziewczyny, co on planuje?
On tu...
Mówiłam, mówiłam, że może nam zniszczyć
Słucham?
<gasps> On nam niszczy tutaj, ej!
platformę. Nie jesteśmy tu bezpieczni.
Dobra, nie gadajcie. Chodźmy szybko.
Dziewczyny, ale poczekajcie, my, co z tego, że my tutaj zbudujemy, jak my nie zejdziemy przecież normalnie, trzeba będzie tu jakoś zeskoczyć. O, o. Au!
Zbudujemy takie schodki może.
Dziewczyny, ostrożnie, ostrożnie dziewczyny, poczekajcie, na
Przepraszam.
Majki, mam pomysł.
liście. Tak, jaki masz pomysł, Tina?
Mam wiaderko z wodą.
Masz wiaderko z wodą? Dobra, to posłuchaj.
Wow!
Majki, czy ty nam to zrobisz?
Uuu, on jest coraz większy, on się powiększa, on się powiększa.
Musisz spaść, Majki.
Dobra.
Musiałbyś spaść, wyrzucić wiaderko z wodą i my trafimy sobie w tą wodę.
Co? Serio? Dobra, mogę spróbować.
Tak.
Majki, no musisz się poświęcić, musisz nas uratować.
Dobra, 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 zrzucaj.
Ty jesteś najlepszym Minecrafterem przecież. Kto inny jak nie ty?
Dobra, dobra, dziewczyny, uwaga, robię to, czekajcie.
Ej, on jest coraz większy, Majki, pospiesz się!
Majki, leć!
Dobra.
Majki, on naprawdę się powiększa.
Szybko! Do busa!
O, o, on jest coraz większy.
On jest jeszcze większy.
Uwaga, dobra. Lecę, jupi!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jest! Udało się, dziewczyny, patrzcie na to.
Majki, jeszcze my!
Majki, a co z nami?
Dobra, już wylałem.
Nie, zobacz, on leci do ciebie!
Czekajcie, już wylewam.
Ale six seven jest za tobą!
Wow, six seven jest za mną, dawajcie, dziewczyny. O, o, dobra.
Ja tam nie wskoczę, tam jest six seven.
Odciągnij go!
Dobra, dobra, ja uciekam, słuchajcie, uciekam tutaj lasem.
Skaczę!
Skaczemy!
Dawajcie, dziewczyny. O, o, on się chyba zmniejsza teraz. Dobra, wchodzę do busa, wchodzę do busa, czekajcie.
Dawaj, dawaj, Majki, dawaj, dawaj, dawaj!
Odpalam, odpalam, dawajcie.
Jesteśmy! Jedź,
Jedź, jedź, jedź!
Tak,
jedź, jedź, jedź,
Są
jedziemy,
jedź, bo...
wszyscy?
czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Dawaj przed
O nie, to zaprzecie
No
siebie!
drzewa!
Drzewo!
szybko, samochód się zaczepił o drzewo!
Drzewo! Tak, dziewczyny, czekajcie, ja tutaj uciekam szybko. Wow, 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 drzewa, same drzewa.
Dawaj, Majki, byle przed siebie, byle z tego lasu!
Dobra, dobra, słuchajcie, wyjeżdżamy.
No szybko, on za nami idzie!
Go, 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 go!
Staram się, dziewczyny, ja już wyjeżdżam.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, Majki, no pośpiesz się, co ty
Wow, drzewo!
Nie w drzewo!
robisz?
Dobra, udało się, słuchajcie, udało się.
Dobra, dawaj, przed siebie, przed siebie.
Jest, udało się. On za nami biegnie, goni nas!
On, on nas nie goni, co wy gadacie, dziewczyny? Dobra,
No,
Ej, udało
uciekamy.
faktycznie spanikowałam, nie ma
nam się?
Tak,
Udało nam się!
go tam.
udało nam się, słuchajcie, uciekamy. Całe szczęście, dziewczyny, uciekamy stąd już.
Ej, słyszycie coś?
Nie wiem, dla mnie jakoś ten samochód wolniej jedzie, jakby był przeciążony.
Juhu. Co to ma być? On siedzi za nami, dziewczyny!
Co?
A! Z samochodu i uciekamy szybko!
Wysiadać z auta, wysiadać!
Wychodzimy!